Wyobraź sobie, sięgasz po czekoladę, smak miękkiej, słodkiej rozkoszy, ale za każdym kęsem stoi krew i łzy. To nie jest bajka o słodkim smakołyku. To opowieść o ciemnym imperium zbudowanym na wyzysku, oszustwie i cierpieniu niewinnych osób. Zapnijcie pasy, bo ten odcinek będzie naprawdę mocny i bardzo możliwe, że po nim już nigdy nie spróbujecie czekolady. Czekolada była kiedyś luksusem, luksusem dla elit. Aktualnie mamy jej wiele odmian, od tych droższych po tańsze, dostępne dla każdego. Typowa masowa słodycz, a wraz z masowym zapotrzebowaniem masowa produkcja i masowe zyski. Świat zjada dziś 7,7 miliona ton czekolady rocznie, ponad 200 miliardów dolarów, czyli mniej więcej skala całej gospodarki Grecji. Ale podczas gdy dzieci w krajach bogatych zajadają się batonami, dzieci w Afryce Zachodniej upadają pod ciężarem worków z kakao. Ponad 1,6 miliona dzieci pracuje nielegalnie na farmach w Ganie i na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Niektóre mają zaledwie 7 lat. Dźwigają, siekają maczetami, opryskują pestycydami. Bez masek, bez butów, po 12 godzin dziennie, 7 dni w tygodniu. Przeciętne dziecko za 12-godzinny dzień pracy dostaje około 85 centów, czyli około 4 zł. Większość nie dostaje nic. Rolnicy sprzedają kilogram suszonych ziaren pośrednikowi za dolara. Pośrednik sprzedaje je eksporterowi za mniej niż 3 dolary. Producent czekolady kupuje za trochę ponad 3 dolary, robi 40 tabliczek i zarabia co najmniej 15 dolarów na kilogramie. Prosty rachunek. Bilionowy biznes kosztem rolników, którzy żyją za mniej niż 1,5 dolara dziennie. W latach 70. rolnik dostawał połowę wartości tabliczki. Dziś tylko 6%. I właśnie wtedy pojawia się tania siła robocza. Dzieci są tańsze, bardziej uległe, nie mogą strajkować ani uciec. Za każde dziecko handlarze dostają około 267 dolarów. Maluchy są porywane z różnych ubogich dzielnic. Autobusy dowożą je do granicy. Motocykle przerzucają dalej. Dzieci są mamione słodyczami i obietnicami bogactwa, co jest oczywiście pułapką. One nigdy nie spróbowały czekolady, którą wytwarza ich praca. Nie mają pojęcia o miliardach dolarów zarabianych co roku. Jedynie na co mogą liczyć, to okazjonalne niskie wynagrodzenie i podarte ubrania. Dzieci, niektóre zaledwie dziesięcioletnie, odgrywają ogromną rolę w utrzymaniu zjawiska pracy dziecięcej w plantacjach kakaowca w Afryce Zachodniej. Szacuje się, że niemal za każdym razem, gdy sięgamy po tabliczkę czekolady, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że do jej wytworzenia przyczyniła się praca nieletnich. Blisko 2/3 światowej produkcji kakao pochodzi z Afryki Zachodniej, przede wszystkim z wybrzeża Kości Słoniowej. Według danych organizacji zajmujących się prawami człowieka i handlem międzynarodowym, Około 1,6 miliona dzieci pracuje tam w niebezpiecznych i nielegalnych warunkach na farmach kakaowca. Paradoksalnie, podczas gdy dzieci na całym świecie uwielbiają czekoladę, inne dzieci zmuszone są do ciężkiej pracy, aby ją wytwarzać. Czekolada powstaje z połączenia masła kakaowego lub proszku kakaowego, cukru, mleka i dodatków smakowych. Większość ziaren kakao pochodzi z Afryki Zachodniej, a samą produkcję silnie kontroluje Wybrzeże Kości Słoniowej, które odpowiada za około 40% światowych dostaw. To właśnie stamtąd surowiec kupują najwięksi światowi producenci, tacy jak Nestle czy Mars. Zanim produkcja czekolady stała się globalnym przemysłem, ziarna kakao były towarem relatywnie drogim. Rolnicy mogli liczyć na nieco wyższe stawki, a konkurencja między kupcami działała na ich korzyść. Jednak wraz z rozwojem masowej produkcji oraz konsolidacją rynku sytuacja zmieniła się diametralnie. Najwięksi gracze branży, tacy jak Nestle, Mars czy Snickers, zaczęli odgrywać dominującą rolę w kształtowaniu cen, praktycznie narzucając warunki całemu łańcuchowi dostaw. Krytycy nazywają to wprost kartelowym mechanizmem, w którym producenci czekolady poprzez wspólną politykę cenową ograniczali możliwość negocjacji po stronie rolników. W praktyce wygląda to tak. Większość koncernów nie kupuje kakao bezpośrednio od drobnych rolników. Ci sprzedają ziarna lokalnym pośrednikom za około dolara za kilogram. Pośrednicy z kolei oczyszczają i pakują surowiec, a następnie odsprzedają go eksporterom za blisko 3 dolary za kilogram. Dopiero stamtąd kakao trafia do zakładów przetwórczych największych firm spożywczych. Dla porównania, z 1 kilograma ziaren kakaowca można wyprodukować średnio 40 tabliczek czekolady, w zależności od zawartości kakao w produkcie. Nawet przy niskiej cenie detalicznej, około 1 dolara za tabliczkę, oznacza to kilkunastokrotny wzrost wartości względem ceny zapłaconej rolnikowi. W efekcie ogromne zyski pozostają w rękach międzynarodowych koncernów, podczas gdy plantatorzy, zwłaszcza w Afryce Zachodniej, żyją na granicy ubóstwa. Tylko w Stanach Zjednoczonych konsumuje się rocznie ponad 1,3 miliarda kilogramów czekolady. To przekłada się na miliardy dolarów zysków dla producentów, podczas gdy rolnicy, bez których pracy czekolada w ogóle by nie powstała, dostają jedynie ułamek wartości swojego plonu. W 2014 roku globalna sprzedaż czekolady osiągnęła wartość około 100 miliardów dolarów. Dlaczego tak niewiele osób słyszało o tej ciemnej stronie czekolady? Głównym powodem jest siła marketingu. Najwięksi producenci słodyczy doskonale rozumieją znaczenie marki i wizerunku, charakterystyczne kolory i opakowania, jak te należące do KitKat czy M&M's. Są rozpoznawalne na całym świecie, często bez potrzeby czytania nazwy na opakowaniu. To sprawia, że konsument skupia się na przyjemności związanej z produktem, a nie na problemach związanych z jego wytworzeniem. Wykorzystywanie taniej pracy dzieci na plantacjach kakaowca przez lata pozwalało utrzymać niskie ceny surowca i wysokie zyski producentów oczywiście czekolady.
Jednak na przełomie XX i XXI wieku sytuacja zaczęła się zmieniać. Około roku 2000 media coraz częściej nagłaśniały przypadki pracy dzieci, a nawet współczesnego niewolnictwa na farmach w Afryce Zachodniej. Według szacunków Międzynarodowej Organizacji Pracy i organizacji pozarządowych w regionie tym pracuje ponad 1,5 miliona dzieci. Wiele z nich wykonuje bardzo ciężką pracę, niebezpieczną pracę, już w wieku 10 lat. Narastające dowody medialne wywołały presję na politykach. W 2001 roku amerykański senator Tom Harkin i kongresmen Eliot Engel zainicjowali tzw. Protokół Harkina i Engela, międzynarodowe porozumienie, którego celem było wyeliminowanie najgorszych form pracy dzieci na farmach kakaowca do 2005 roku. Dokument został podpisany przez największe koncerny czekoladowe, które pod wpływem opinii publicznej musiały zadeklarować działania na rzecz zmian. Choć podpisanie protokołu było historycznym krokiem, szybko pojawiły się głosy krytyki. Organizacje pozarządowe wskazywały, że firmy wykorzystywały porozumienie przede wszystkim jako narzędzie uspokojenia opinii publicznej. Terminy realizacji były wielokrotnie przesuwane. Najpierw na 2008 rok, później na 2010 i 2015 rok, a problem pracy dzieci do dziś nie został rozwiązany. Firmy czekoladowe tłumaczyły, że nie kupują kakao bezpośrednio od rolników, lecz przez wielu pośredników. To dawało im wygodny argument. Nie mamy pełnej kontroli nad tym, kto pracuje na farmach. Odcinając się od odpowiedzialności za nadużycia. Równolegle pojawiły się działania wizerunkowe. Firmy zainwestowały kilkaset milionów dolarów w projekt CSR, takie jak budowa szkół w Afryce Zachodniej czy kampanie edukacyjne, podczas gdy globalny rynek czekoladowy wart był ponad 200 miliardów dolarów. Krytycy wskazywali, że był to raczej gest PR-owy niż realna próba rozwiązania problemu. Dopóki ceny kakao utrzymywane są na bardzo niskim poziomie, wielu rolników nie może pozwolić sobie na to, by dzieci nawet chodziły do tych szkół, które oni wybudowali. Mimo upływu ponad 20 lat problem wciąż istnieje. Ani jeden rząd nie pociągnął do odpowiedzialności największych producentów czekolady, a żadna firma nie poniosła realnych konsekwencji prawnych. Tak rodzi się pytanie, jak to możliwe, że przy tak dobrze udokumentowanych naruszeniach praw człowieka przemysł czekoladowy przez dwie dekady unika odpowiedzialności? Na początku lat 2000, gdy raporty o pracy dzieci na plantacjach kakaowca stały się głośnym tematem medialnym, przemysł czekoladowy zaczął działać coraz bardziej niejawnie. Dostęp do farm był ograniczony, a wizyty dziennikarzy czy organizacji pozarządowych stawały się praktycznie niemożliwe. Obawiano się, że kolejne śledztwa doprowadzą do poważnych konsekwencji politycznych i prawnych, włącznie z interwencją Międzynarodowego Trybunału Karnego.
Afryka Zachodnia z Wybrzeżem Kości Słoniowej na czele jest całkowicie uzależniona od eksportu kakao. To główne źródło dochodu państwa, z którego finansowane są budżety rządów i utrzymania władz politycznych. W takich warunkach zarówno koncerny czekoladowe, jak i lokalne elity polityczne mają wspólny interes: podtrzymywać status quo, niezależnie od ludzkich kosztów. Śledztwa dziennikarzy ujawniających korupcję w tym systemie często kończyły się tragicznie. Francusko-kanadyjski reporter Jean-André Kieffer, który badał powiązania rządu Wybrzeża Kości Słoniowej z praniem pieniędzy i nadużyciami w handlu kakao, został w 2004 roku porwany w Abidżanie. Do dziś nie odnaleziono jego ciała, a okoliczności zaginięcia nigdy nie zostały w pełni wyjaśnione. Sprawa ta pokazała, jak niebezpieczne jest dociekanie prawdy o kulisach przemysłu kakaowego. Rządy i urzędnicy państw eksportujących kakao często zaprzeczają istnieniu problemu pracy dzieci. W oficjalnych wypowiedziach można było usłyszeć, że tania siła robocza to przeszłość albo odosobnione przypadki. Jednak liczne raporty organizacji międzynarodowych wskazują, że zjawisko wciąż jest powszechne. W obliczu rosnącej presji opinii publicznej firmy zaczęły sięgać po strategie wizerunkowe. Na rynku pojawiły się tabliczki czekolady z etykietem Fair Trade, czyli pozyskano produkt w sposób zrównoważony. Dla konsumentów świadomych problemu pracy dzieci stanowią one formę uspokojenia sumienia. Dają wrażenie, że kupując droższą czekoladę wspierają walkę z wyzyskiem. Krytycy wskazują jednak, że certyfikaty te nie zawsze gwarantują pełną przejrzystość łańcuchów dostaw, a problem wciąż nie został rozwiązany. Firmy czekoladowe chętnie podkreślają, że ich produkty powstają z kakao pozyskanego w sposób zrównoważony lub posiadającego właśnie ten certyfikat. Ale czy takie oznaczenie daje gwarancję, że w produkcji nie zostały wykorzystane dzieci? No oczywiście niestety nie. Przy tysiącach małych farm rozsianych po Afryce Zachodniej i skomplikowanym systemie pośredników w handlu kakaowcem, w praktyce niezwykle trudno jest prześledzić cały ten system i zbadać, czy rzeczywiście tam nie pracują dzieci. Prawda jest taka, że pełnej pewności mieć nie możemy. Badania organizacji międzynarodowych pokazują, że mniej niż 10% gospodarstw deklarowanych jako etyczne jest faktycznie weryfikowanych przez niezależnych audytorów. Nawet na plantacjach certyfikowanych przez takie instytucje jak Rainforest Alliance zdarzały się przypadki pracy dzieci czy innych naruszeń praw pracowniczych. Czekolada ma jeszcze jedną mniej znaną, a równie mroczną stronę. Jej produkcja to nie tylko wyzysk ludzi, ale także wyniszczanie naszej planety i systemowe oszustwa, które karmią się ignorancją konsumentów. Gdy mówimy o tabliczce czekolady, zwykle myślimy o słodyczy i przyjemności. Mało kto zastanawia się nad tym, że za każdym kęsem kryje się łańcuch niszczący lasy tropikalne, różnorodność biologiczną i zdrowie publiczne. Produkcja kakao to jeden z głównych motorów wylesienia w Afryce Zachodniej. Szacuje się, że ponad 80% pierwotnych lasów Wybrzeża Kości Słoniowej zniknęło w ciągu ostatnich 6 dekad. A głównym winowajcą jest kakao. Plantacje rozrastają się nielegalnie na terenach parków narodowych, obszarów chronionych, gdzie jeszcze niedawno żyły słonie leśne, szympansy i pantery.
Wylesienie to nie tylko utrata drzew, to także katastrofalne skutki klimatyczne, bo tropikalne lasy są jednym z najważniejszych magazynów węgla na Ziemi. Każda wycięta hektarowa część lasu pod uprawę kakao to kolejne tony dwutlenku węgla w atmosferze i choć koncerny chętnie mówią o zrównoważonym kakao, raporty organizacji pozarządowych ujawniają, że często kupują ziarna z nielegalnych źródeł, a ich hasła to zwykły greenwashing. Ale to nie koniec. Sama uprawa kakao to także ogromne ilości chemii. Pestycydy i nawozy, których używa się na plantacjach, przenikają do gleby i wód gruntowych. Rolnicy opryskują drzewa bez masek i ochrony, narażając swoje zdrowie na poważne choroby układu oddechowego czy nowotwory. Badania wykazały, że w wielu tabliczkach czekolady sprzedawanych w Europie i Stanach Zjednoczonych znajduje się kadm i ołów. Metale ciężkie wchłaniane przez ziarna kakaowca. To nie przypadek, to efekt zaniedbań i podwójnych standardów. Bo czekolada eksportowana na bogate rynki jest lepiej kontrolowana, podczas gdy produkty trafiające na rynki lokalne często są znacznie bardziej zanieczyszczone. Cały ten system ma swoje korzenie w kolonializmie. Kakao zostało sprowadzone do Europy w epoce kolonialnych podbojów i od samego początku jego historia była związana z niewolnictwem. Europejskie imperia bogaciły się na pracy zniewolonych Afrykanów, którzy uprawiali kakao w Ameryce Łacińskiej i na Karaibach. Dziś sytuacja wygląda w sumie podobnie, choć zamiast koron i flag mamy logotypy wielkich korporacji, Afryka nadal pozostaje dostawcą surowca, podczas gdy cała wartość dodana, przetwórstwo, marketing, sprzedaż trafia do Europy i Ameryki. Blisko 80% ziaren kakao eksportuje się w nieprzetworzonej formie. To znaczy, że Afryka, mimo że odpowiada za większość globalnej produkcji, praktycznie nie zarabia na czekoladzie jako gotowym produkcie. Ten neokolonialny model sprawia, że kontynent pozostaje zakładnikiem jednego surowca, uzależniony od wahań cen i decyzji koncernów. Jest jeszcze inny aspekt – zdrowie konsumentów. Czekolada, szczególnie ta masowa, to przede wszystkim cukier i tłuszcz. W wielu popularnych produktach zawartość kakao nie przekracza 20%. Reszta to rafinowany cukier, mleko w proszku i olej palmowy. Ten ostatni to kolejny element globalnej katastrofy ekologicznej. Jego produkcja w Indonezji i Malezji prowadzi do wylesiania lasów deszczowych i zagłady orangutanów. Koncerny czekoladowe doskonale wiedzą, że budują uzależnienie od cukru już u najmłodszych. Reklamy Kinder, Nutelli czy MMN skierowane są bezpośrednio do dzieci. Kreują nawyki, które w dorosłym życiu prowadzą do otyłości, cukrzycy i chorób serca. Paradoks? Firmy jednocześnie finansują szkoły w Afryce, by poprawić swój wizerunek i agresywnie promują produkty niszczące zdrowie najmłodszych na zachodzie. W cieniu tego wszystkiego pozostaje także sytuacja kobiet. To one wykonują większość prac na plantacjach. Od zbioru przez fermentację po suszenie ziaren, ale rzadko są właścicielami ziemi, rzadko dostają pieniądze. Pracują dla mężów, rodzin albo pośredników. Są niewidzialne w całym łańcuchu dostaw. Dziewczynki częściej niż chłopcy są wycofywane ze szkoły, by pomagać na farmach co utrwala pokoleniowy cykl biedy i zależności. Czekolada, którą znamy, stoi więc nie tylko na wyzysku dzieci, ale także na systemowej nierówności płci. A gdy spojrzymy szerzej, okazuje się, że Afryka została całkowicie uzależniona od jednego surowca. Do milionów rolników kakao to 90% dochodów rodziny. Wystarczy spadek cen na rynkach światowych, tak jak w 2017 roku, gdy kakao potaniało o 40%, by całe społeczności pogrążyły się w nędzy. Brak inwestycji w inne gałęzie gospodarki, brak bezpieczeństwa socjalnego, wszystko to sprawia, że rolnicy są zakładnikami globalnych koncernów i kapryców rynku. Czekolada, symbol radości, świąt i przyjemności. W rzeczywistości jest produktem, którego prawdziwy koszt ukrywają zarówno marki, jak i rządy. Jest to koszt wylesienia, toksyn, korupcji, systemowej nierówności i zdrowia konsumentów. Kiedy następnym razem sięgniemy po tabliczkę, warto pamiętać, że za jej smakiem stoi nie tylko cukier i kakao, ale cała sieć cierpienia, przemocy i oszustw, które ofiarami są ludzie i planeta. Dziękuję za to, że wytrwaliście do końca, dziękuję za wszystkie łapki w górę, za subskrypcję i zapraszam Was do obejrzenia wcześniejszych odcinków. Widzimy się już niebawem. Cześć!